No i tak samo podstawowo Hurricane'em. <clears throat> Bitwa Anglia. Dobra, lecimy. 60 FPS-ów. No i grafika nawet nie jest taka słaba, czy mi się wydaje. <clears throat> Nie dobra, to w takim razie taka grafa może zostać. No i dobra. Co my tutaj mamy? Artyleria. Beaufightery. Wow, sporo ich tu jest. Kto tu jest najbliżej jakoś tak? Ten Ki 61 aż się prosi, żeby tylko w niego wlecieć <clears throat> i otworzyć ogień. Dobra, Su-2, bo on tam zaraz będzie bombardował. No to lepiej, żeby goś mi przeszkodził. Kurde, no patrzcie, nie mogę go dogonić. O, i to był błąd, kolego. To był błąd. Giń, Boże. Dobra, nie ma go. <clears throat> Teraz się troszkę wycofamy i przeładujemy. Lag G3. Go w sumie też możemy zaatakować. W którą stroną on leci? Tam jakoś, no dobra. No to się z nim pogonimy trochę. No, kurde, sporo ich tu jest. No dawaj, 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 dawaj.
Kurde, no. No jeszcze mi ten Ishak go podbierze, no kurde. Dobra, zaraz w niego wypieprzę rakiety. Hehehe, oj! Co jest? Też rozwaliłem Ishaka, kurde? Jak to? Przecież... Dobra, no nieważne. Ważne, że jest frag. Dwa fragi nawet. Niestety ktoś to okupił życiem. Ale to nie jest już mój problem. <clears throat> Dobra, kurde. Ogar, ogar, ogar. Tam jest lag. I lag leci jakoś tak na mnie. No przynajmniej w moją stronę. I ja się z tego niezmiernie cieszę, bo takiego laga właśnie jest mi potrzeba do kolekcji. Wow. No to jest fajne, że wystarczy, że <clears throat> w gościa się strzeli dwa razy i potem on się rozbije i już ma się zaliczonego fraga. To jest dosyć przyjemne. No i tak, kto dalej? Kolejny jakiś Su-2. To są słabe samoloty, one jakoś, oni nie mają dużej siły ognia ani nic. Wow. No chociaż tak na niego tak jęczałem na niego, a mi ucieka. No ale dobra, już niedługo. Asysta, no okej, asysta może być. Dobra, teraz się wbiję w jakąś masę samolotów, bo <clears throat> nawet nie polecę Spitfire'em ani niczym. PBY, czyli kochana Katalina. A, nie mam rakiet. Dobra, no to będę za nią tak długo leciał, aż mi się zrespawnują rakietki. Chociaż czy jest sens? Nie, nie ma. <laughs> Haha, zabiłem go, lol. Dobra, i kogo teraz upieprzyć najpierw? Dobra, niech już będzie. Albo Aira Cobra.
Dobra, Airacobra nie ma. Za to mi się już przeładowały rakiety, z tego co słyszałem. Dobra, nie chcę się go gonić. No kurde, trochę już poharatany jestem. No kto? Kto? Spryciula, no. Wiecie, to jest taka śmieszna zależność, bo za każdym razem jak mnie goni ten Hellcat, to właśnie tak samo mnie wymija, że leci do góry i potem mnie zabija od tyłu. No, spektakularna śmierć, połamały się drzewka, wszystko super, wszystko świetnie. Okej, lecimy. Znając życie, to teraz tym Spitfire'em pójdzie mi beznadziejnie, bo dobrze poszło mi Hurricane'em, no ale trudno. Airacobra. Japończyk albo Chin... Nie, Japończyk i kolejna Airacobra. Kogo by cię wziąć? Na widelec. Lekki bunkier to niestety nie mam bomb. Samochód opancerzony może być. Za szybko lecimy. Ale sporo ich tu jeszcze jest. Poszedł. No, Katalina, witaj ponownie. Koleżanko. No akurat teraz mi się KM musiały skończyć. Jezus Maria, albo mnie go walnął, albo byłby fail. Ho, ho, ho. No i teraz zrobiłem jakieś głupie wiksy i mi odleci.
A little more effort and victory will be ours.
Chociaż z drugiej strony akurat mi się przeładują te karabinki. Więc też jakoś bez. Dobra, nie ma go.
Jakiś Japoniec, ale ja chyba sobie krytyka dostał. Jezu, zaraz, zaraz padnę, no. Jakie dogfighty w ogóle, kurde, lol, co tu się dzieje? Wyciągnij to! Dobrze. To zaraz mnie pewnie zgwałcą tutaj, no, ten Buffalo się na mnie uwziął pewnie. Jak to kurna, ledwo co dyszę, a ten pizduś, no dobra, to już padłem. Chociaż nie, bo on mnie przestał gonić, super, dobra. To może jeszcze pożyję trochę. <clears throat> Akurat pożyję tyle, żeby się na nim zemścić. Bo nie mam zamiaru mu tego odpuścić. No i co? I co? I co? Trzeba było się wychylać? Nie.
Just keep it up, and victory will be ours.
F6F to był chyba Wildcat, tak? Tak, chyba tak. Uuu, o, co się stało? Coś głupiego zrobiłem. O, jeszcze Spitfire'em nie leciałem. Aha, dobra. Bo cały czas na Hurricane, dobra. No to może teraz Beaufighterem trochę poszczelamy. No, nie jest dobrze. Bo nam zostało dużo mniej graczy. Chyba że u nich po prostu dużo ogląda ten mecz, a nie gra, więc tak też może być. Jeszcze nie jestem pewien. On nie ma hamulców? Nie, nie ma hamulców. No to się muszę zadowolić klepami. W sumie... O, tutaj leci jakiś. Aha, nie, dobra, bo on też coś chce mnie...
No, w Beaufighterach strasznie szybko schodzi ten, no, pilot. No i to jest zmorą tych samolotów, a tak to bardzo fajne maszynki. No dobra, teraz w sumie robię trochę samobójstwo, bo rzucam się tak tą wielką bestią, tym Beaufighterem, na Japończyka, który mógłby mnie w 10 sekund wyminąć. No nawet krócej. No i dupa. Teraz możliwe, że padnę. Chociaż może nie. Może nie.
Victory will be ours.
Teraz żebym go tylko dogonił. I żebym przy okazji nie zestrzelił swojego. No, jasne, walnąłem swojego, pewnie. Uff, no ale pomściłem się, ziom. Jakby co. To się trochę pomściłem. Bo ja mu tam temu naszemu Messerschmittowi uszkodziłem coś. Chyba, nie wiem. Zbiornik paliwa czy coś tam, ale i tak go tamten dobił, więc prawie bez różnicy. No i kurde, powiem wam, że możemy to przegrać. Chociaż... Nie wiem, nie jestem jakimś super znawcą. No, 9 zestrzeleń już mam, super. A moment, przecież ja na tych Beaufighterach mogłem chyba sobie teraz bomby albo te torpedy zamontować. Kurde, głupi jestem. Wtedy byśmy to mieli większą szansę, żeby to wygrać. OS 2U. Cóż to takiego? Nie wiem, nieważne.
Let's keep the pressure on. Victory is close.
O, Aira Cobra, shit. No, nie, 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 odczep się, ej. Kurde, no.
To teraz pomóż mi ktoś. Zdejmij tego chinola głupiego ode mnie. Dobra, chyba się nie dał nabrać na mój trik. Tylko zaraz ja się sam nabiorę. Ho, ho, ho. A ja mogę jeszcze lecieć, lol. Ale chyba pewnie długo nie polecę. No właśnie. Uratuję cię, uratuję cię. Dobra. Jednak nie. No ale. Trzy osoby oglądają streama, wow. Super. Czym teraz? Czy ja tutaj mam torpedę, dobra, to lecimy torpedami. <clears throat> 1500, trochę za wysoko. Nawet już mi mówi ten komputer, zbyt wysoko. Dobrze. No to zlecimy niżej, jej. Niszczyciel, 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 no to...
Let's keep the pressure on. Victory is close.
Dobra, zobaczymy. Jebnij mu, jebnij mu, jebnij mu! Jest! Poszedł, tylko... Dobra. Wiecie, ja to teraz będę chyba sobie tak latał. I czekam na te torpedy. No bo ktoś się tym musi zająć, tą flotą, nie? A chyba skoro nikt się do tej pory tym nie zajął, no to znaczy, że nikt nie ma takich samolotów odpowiednich do tego. <clears throat> Więc ja ich upierdolę. No, mam nadzieję, że po mnie nie lecą. Chociaż ten F6F to tak wygląda, jakby po mnie leciał. I chyba kurna po mnie leci. Dobra, spieprzymy mu. Albo nie, dobra, jednak nie leci. Dobra, torpeda załadowana. O, w dupę. Trochę ich tam dużo. Trochę za dużo.
Dobra, wiecie co? Nie będę ryzykował i już... Co to było? Ja jebie. No to sekurna. Mogę liczyć na pomoc kumpli z ten. Nie wiem, naprawdę, zręcznościowe są masakra, bo nikt w ogóle... A, jebać to. Oh, fail. Dobra, no ale jak tam staty? Jak tam staty? 10 zabitych, 3 naziemne. No i chuj, bo przegramy. Też może niekoniecznie. Ale jednak myślę, że przegramy to. Szczególnie, że nam zostało... W ogóle gdzie są nasze samoloty? Lol. Tam został jeden Heinkel. Też lecę do góry, nie chcę tutaj... W ogóle my nie mamy samolotów. Serio, my to przegraliśmy to. Łe. Słabo. Słabo, słabo, słabiuchno. I teraz pytanie za 100 punktów. Czy ten Spitfire leci do mnie? Chyba nie. Zajmij się celem, czas ucieka. Spieprzaj, dziadu, kurna, ja to mam problem, bo mają tyle samolotów, że... <clears throat> Dobra. Lecimy do góry. Robimy ten taki quest, że musimy jak najwyżej polecieć. I mam w dupie wszystkich innych.
Just a little more effort, and victory will surely be ours.
Dobra. Co to jest? P40.
Our base is under attack. We must repel the attackers.
Chyba teraz popełniam samobójstwo. Tak. Baza uszkodzona. Fuck yeah. Dobra, to byłoby na tyle. Z mojej rozgrywki tutaj, cudownej. <clears throat> W ogóle, no nawet nie mamy graczy. Więc zaraz powinni to szybciorem wygrać. <clears throat> No i sorry. No dobra, wygrali to.
This time, the enemy has proven stronger.
A szkoda, no kurde, bo tyle się tych samolotów na wybijałem, tyle poniszczyłem i przegraliśmy. A jakiś, no, wleciał mi pod rakietę, no to nie moja wina była przecież. Kto to jest? 11 tysięcy bym zarobił. Żeby nie... Ten bratobójczy ogień? Nie, to trochę mniej. Tak z 7. No i fiordy porażka. Sorry, Kapis, no nie wyszło. <laughs> To trochę słabo, no trochę słabo. Dobra, wiecie co? Ten stream już trwa długo, długo, długo. A ja też już nie mam tyle czasu, żeby streamować tak cały czas. Więc chyba to no, już skończymy na dzisiaj. Zapraszam was na streama. Będzie wieczorem. Ale to już chyba nie ja będę robił streama, tylko ktoś inny. Ale może ja wpadnę gościnnie. Albo coś. Nawet nie jestem pewien, czy... Sorry, odbiłem się. Czy ten stream będzie? No, wydaje mi się, że będzie. Że jakoś się tam zagramy. No i wtedy będzie LOL, może Batek będzie. Jakoś to pójdzie. W każdym razie, no to zapraszam was na 20 na Twitcha. Teraz dziękuję wam za oglądanie. Trzymajcie się. Pa, pa.